Nie zapominaj, że jeszcze trudno jest mi precyzyjnie wyrazić swoje myśli. To dlatego nie zawsze się rozumiemy. Czy to chodzi o mniejsze dzieci, czy to chodzi o nastolatki, nastolatków. Często mamy z nimi trudność. Nie wiemy, o co im chodzi, nie potrafimy ich jakoś zrozumieć. Trudno jest nam ich zrozumieć, ale jeszcze trudniej jest im wyrazić to, czego naprawdę chcą. Czy to jest wymysł? Nie, to nie jest wymysł, to nie jest wyjaśnianie jakichś tam ich zachowań tylko dlatego, żeby ich jakoś wspomóc w takim, powiedzmy, negatywnym stwierdzeniu, ale właśnie jest to prawdziwa fizjologiczna jakby zmiana, którą każdy z nas przechodził. Nie każde dziecko jest w stanie powiedzieć, czego chce. Nie dlatego, że ona, nie wiem, nie ma umiejętności i nigdy nie będzie miało, czy tylko na etapie rozwojowym, w którym się znajduje, nie jest w stanie to zasygnalizować w taki sposób, jaki byśmy my jako dorośli oczekiwali. Wyobraźmy sobie dwulatka, który nie chce, <laughs> nie wiem, jabłuszka, które mu dajemy, i nie mówi tego w prosty sposób, jakbyśmy chcieli. Mamusiu, nie lubię jabłuszka, albo nie mam ochoty teraz na jabłuszko, chcę zjeść pomarańczkę. Tylko co robi dwulatek? Dwulatek zaczyna krzyczeć, tupać, wrzeszczeć, pluć, tak, rzucać się na podłogę i tym właśnie swoim zachowaniem komunikuje nas, nie chcę jabłuszka. Tylko my nie jesteśmy w stanie się domyślić, że to chodzi o pomarańcza, że chce pomarańcza, a nie chce jabłuszka. O ile jesteśmy w stanie zrozumieć, okej, jabłka nie, <laughs> ale co? To tak wtedy dziecko potrzebuje naszego zrozumienia, że okej, on czegoś nie chce albo czegoś chce, ale nie potrafi tego w taki sposób wytłumaczyć, nie potrafi nam tego zasygnalizować. To wymaga od nas cierpliwości i wymaga właśnie takiej postawy wspierającej, do pytania trochę, okej, słyszę, że nie chcesz jabłka, to co byś chciał, nie? Czego byś potrzebował? Dopytajmy, zainteresujmy się, jest duża szansa, że wtedy dziecko jest nam w stanie odpowiedzieć. Czasami musimy poczekać po prostu, bo one samo nie wie. Tak? Jest w tak dużych emocjach, że najpierw te emocje muszą opaść, żeby dziecko zobaczyło, czego tak naprawdę chce, o czym te emocje mówiły. Z nastolatkami jest bardzo podobnie. Trzaskają drzwiami i pokazują, <laughs> że są niezadowolone, ale nie mówią dlaczego, tak? Nie właź mi do pokoju. My często jako rodzice odbieramy, okej, to ja jestem beznadziejnym rodzicem, on mnie nie kocha, źle wychowałam swoje dziecko, co jest ze mną nie tak? A tak naprawdę nastolatek w taki bardzo trudny dla nas do przyjęcia sposób pokazuje nam, hej, potrzebuję czasu, potrzebuję przestrzeni, potrzebuję o tym pomyśleć, tak? Powiedziałaś coś, co wywołało we mnie różne emocje i nie umiem sobie z tym poradzić.
I chcielibyśmy usłyszeć, tak, od naszego dziecka, nastolatka, czasami od naszego partnera jest nam trudno to usłyszeć, czy nam samym trudno jest czasami to powiedzieć. Po pierwsze, nikt nas wcześniej tego nie uczył, a po drugie, sami w emocjach, jakie jesteśmy, jeżeli się nie zatrzymamy, nie sprawdzimy, o co chodzi, co się w nas tam zadziało, to nie jesteśmy w stanie powiedzieć tej drugiej osobie konstruktywnie, z czym jest problem. Nie? Więc dajmy przestrzeń naszym dzieciom, aby się zastanowiły i nie odbierajmy tego jako <laughs> atak na nas, tylko ich zachowanie są informacją o nich, o tym, co się w nich dzieje. Dajmy im przestrzeń,